Turniej Mikolajkowy PBG ERIGO o Puchar Wójta Gminy Suchy Las to kolejna propozycja Stowarzyszenia Kultury Fizycznej Red Box, która, jak się okazało, przerodziła się w jedną z większych imprez dla dzieci i młodzieży w Wielkopolsce. Do funkcjonalnej hali sportowo-widowiskowej w Suchym Lesie przyjechało aż 30 drużyn, które zostały podzielone na dwie kategorie. Pierwsza to klasy 1-3, druga 4-6. Kiedy grali młodsi, w sali wrzało jak w ulu. Rodzice, trenerzy, piłkarze tworzyli świetną atmosferę. Najpierw rywalizowano w dwóch grupach. Kiedy ustalono, którą pozycję drużyna zajęła w grupie, przystąpiono do gry o poszczególne miejsca. Świetnie spisała się szkoła numer 75 z Poznania, także organizacyjnie, bo jako jedyna wystawiła aż dwie drużyny. Drugi zespół zebrał niewątpliwie cenne doświadczenie, chociaż w spotkaniu o 13. miejsce uległ szkole z Szamotuł 0-1. Także 1-0 wygrali młodzi piłkarze z Rogoźna, którzy pokonali Komorniki i wylądowali na 11. pozycji. W bardzo ciekawym spotkaniu pomiędzy społecznymi szkołami z Poznania lepsza okazała się Dębinka, która pokonała Olimpijczyka 2-0. Prawdziwe dramaty rozpoczęły się od batalii o miejsce siódme, bo tutaj już musiały decydować rzuty karne. W meczu o Jezierze Koziegłowy w regulaminowym czasie grano po 7 minut. Padł remis 1-1. W karnych lepsze Koziegłowy 2-0. Jeszcze dramatycznie było w meczu, którego stawką było piąte miejsce. Po 7 minutach remis 0-0. Świetnie grają bramkarze. Podczas wykonywania rzutów karnych golkiper obornik Korneliusz Piszczek omal nie zasłabł, ale dzielnie stanął na nogi i między słupkami. Otrzymał gromkie brawa, chociaż oborniki przegrały w karnych 1-2. Z kolei w spotkaniu o trzecie miejsce poznańska społeczna szkoła Da Vinci niespodziewanie pokonała gospodarzy, czyli Suchy Las, także po karnych, ale po najdłuższej serii, bo dopiero 4-3.
Od pierwszej klasy na początku wszystko przegrywali, a teraz okazuje się, że te 3 lata treningów 2 razy w tygodniu przynosi efekt i dużo meczy wygrywają. Ja sam się cieszę z tego, bo byłem inicjatorem jako rodzic, żeby taka drużyna powstała. Wynajęliśmy trenera, pracujemy, są efekty, dzieciaki się cieszą, rodzice się cieszą. Chodzi o zabawę, o rozwój. Lepiej niech dzieci grają niż na boisku, niż na PlayStation.
Jakaś selekcja była, czy to już jest reprezentacja tak oficjalnie, można powiedzieć, szkoły?
Nie mamy takiej filozofii, jeśli chodzi o selekcję. Każdy, kto chce grać, przychodzi. Dlatego ja na przykład dzisiaj, zastępując trenera, miałem problem, kogo wystawić, bo miałem 14 zawodników, a 5 może grać, ale Odpowiadając wprost na pana pytanie, nie ma selekcji, każdy, kto chce grać, gra, grają u nas i ci bardziej utalentowani, i ci mniej. Chodzi o to, żeby dzieci się ruszały i bawiły.
Poczuł pan też ten bakcyl trenera, taki dreszczyk emocji, no bo coś trzeba było zarządzać tą drużyną, tak?
Tak. Zarządzałem drużyną z przyjemnością, aczkolwiek były to dla mnie duże emocje, stres, musiałem wybierać zawodników, zawsze ktoś był niezadowolony. Bardzo się emocjonowałem, nie zakładałem, że aż tak bardzo.
No i wielki finał mikołajkowego turnieju PBG ERIGO. Spotkały się w nim dwie zdecydowanie najlepsze drużyny, które nie doznały porażki w drodze na szczyt. UKS Szóstka Śrem i SP75 Poznań. Finał także bardzo zacięty. Rozstrzygnął go świetną grą Jakub Rasiak, syn Grzegorza Rasiaka, który w tym samym czasie debiutował w barwach Jagiellonii Białystok. Kuba strzelił dwie bramki dla UKS-u i Śrem wygrał 3-1.
Mam bardzo równy zespół i z tego się bardzo cieszę. Nie mam takiej gwiazdy przysłowiowej. Cały zespół gra na równo, na równym poziomie. Mam 14-15 osób, które mogą każdy każdego zastąpić. I to jest chyba to, dlaczego wygraliśmy ten turniej, nie?
Dzisiaj grali z różnymi szkołami, miastami, spotykali się z nimi wcześniej już, czy to są dla nich nieznani rywale?
Raczej nieznani rywale. Spotykali się tylko ze Sucharami Suchy Las i z Przemysławem. Tam było dwóch, trzech zawodników. Całkiem inne drużyny, inne nastawienie moich chłopaków.
UKS Szóstka, to znaczy, że oni gdzieś tworzą jakiś zespół grający gdzieś indziej jeszcze?
UKS Szóstka tworzy zespół przy szkole podstawowej nr 6 w Śremie. Ja akurat jestem trenerem dojeżdżającym z Poznania. Mamy treningi 2 razy w tygodniu. Oni jeszcze mają WF 4 razy w tygodniu i też trenują tam piłkę nożną z drugim trenerem.
Mówi pan, że nie ma pan gwiazd. No, trudno mówić o chłopcach kilkuletnich, żeby byli gwiazdami, ale potrafią się zachować.
Ale no, potrafią się zachować na boisku, tak jak w innych zespołach była taka jedna osoba, która świeciła, która mogła zdobyć 11 bramek. U mnie takiej osoby raczej nie ma. No, wszyscy grają na swoim równym poziomie i to mnie cieszy, nie? Że mam cały zespół równy.
Dzisiaj był jakiś kłopot, czy nie? Czy wszystkie mecze wygraliście pewnie, więc, ale z różnym stopniem trudności.
Tak, z różnym stopniem trudności do każdego meczu podchodziliśmy indywidualnie. No, każdy mecz był ciężki, nie? To nie było tak, że podchodziliśmy i że na pewno wygramy, nie? W finale akurat nam się tak ułożyło, że pierwsi zdobyliśmy bramkę i to chyba przeważyło.
Dzięki znakomitemu finiszowi Jakub Rasiak został najlepszym zawodnikiem całego turnieju. Najlepszym bramkarzem uznano Tomasza Garstkę ze społecznej szkoły Da Vinci, a najlepszym strzelcem został Krzysztof Karpik ze szkoły numer 75 z Poznania, który strzelił 11 goli.
Zawsze staram się angażować przy takiego rodzaju imprezach. Jest to impreza masowa. Widzieliśmy tutaj przekrój dzieci z różnych gmin. Jest to dla nas też budujące i wydaje mi się, że też tutaj realizujemy szczytne cele oprócz biznesowych, jakieś cele wspierające młodzież, a przede wszystkim sport i kulturę fizyczną.
Będzie dalsza współpraca, czy jeszcze szersza?
Na pewno, na pewno, na pewno będziemy chcieli Postarać się, żeby te imprezy były cykliczne i z chęcią spotkałbym się ze wszystkimi w następnych turniejach, nie wiem, czy to będzie w tym roku, czy w przyszłym. Bardzo nam się podobało, także podejrzewam, że to jest początek współpracy.
Starostwo już od wielu, wielu lat, w zasadzie od początku swojego istnienia, wspiera takie inicjatywy sportowe. Panu staroście zawsze leżało to bardzo, bardzo na sercu i no nie wyobrażaliśmy sobie, żeby ktoś od nas się nie pojawił, stąd moja obecność. Natomiast faktycznie jesteśmy bardzo pozytywnie też zaskoczeni ilością zawodników, różnorodnością, bo to jest powiat, bo to jest Poznań, bo to są także miejscowości spoza naszego tutaj regionu metropolitarnego. Także naprawdę bardzo, bardzo szeroki, szeroki zakres zawodników i bardzo nam się to podoba.
Pana opinia o samym turnieju sportowo, to nie był taki zawodowy turniej, były dzieciaki ze szkół, więc no ale poziom emocji, jaki zaserwowali, był spory.
Bardzo, bardzo wysoki. Ja widziałem już pierwsze mecze od samego rana i powiem szczerze, że byłem bardzo miło zaskoczony, dlatego że nawet pewne jakieś tam niedoróbki, jeżeli chodzi o umiejętności, były nadrabiane przez takie bardzo duże zaangażowanie tych młodych ludzi. Wspaniałe, urocze zagrania, urocze reakcje. Świetnie, świetnie się to wszystko prezentowało od samego początku do samego końca.